Jak zamienić kawałek drutu i kilka kamieni w luksusową jesienną zawieszkę? Obejrzyj i przekonaj się, jakie to proste. Odetnij około szesnastu centymetrów drucika. Spłaszcz jeden z jego końców. Odetnij nadmiar. Zostaw jedynie kilkumilimetrowy płaski kawałek. Zacznij nawlekanie. Ponieważ mamy październik, wybrałam turmalin w pięknym śliwkowym kolorze. Nałóż na drucik kolejno siedem kuleczek. Zacznij od najmniejszej. Weź okrągłe szczypce i zakręć podwójną pętelkę. Pozostałą część drucika opleć spiralnie wokół kamieni. Odetnij nadmiar drucika i dociśnij szczypcami, aby uniknąć ostrego zakończenia. Tak przygotowaną zawieszkę możesz zamontować do kolczyków, dodać do naszyjnika lub stworzyć elegancki, jesienny komplet. Którą opcję wybierasz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj po więcej inspiracji.